Co jadłeś na śniadanie?
O, witaj, witaj, Patryk!
Co macie? Nic? Kanapka?
Mleko, no.
Bułka Almette krakowska sucha.
Tak, ja dzisiaj ogólnie...
Co masz?
Kanapki. Kanapki.
Ale serio na śniadanie nic nie
Karnet, karnet zjadł.
No, ale to jest do mnie hit, ej, że nic nie jadłem, nie?
Karnet na śniadanie dzisiaj był.
A na śniadanie nic?
Ja w teorii na drugie śniadanie jadłem dopiero o 11, ale no.
No ogólnie ja mogę to powiedzieć z tego względu, ja pracowałem jakoś do pół do czwartej, czy do czwartej poszedłem spać, wstałem o 10 coś i to się nie opłacało, to o 12 obiad zjadłem.
Widziałem wstankę.
No i nic nie zjadłem
No,
Znaczy ja wiem,
jeszcze śniadanie.
w teorii ja jadłem drugie śniadanie o 11 dopiero, więc...
że on był, okej.
A ty czemu nic nie jadłeś? Jak to nic?
No też, ja też wstałem o 11 i się nie opłacało.
Napierdzielał w Path of Exile całą noc.
<laughs> Nie no, ej, proszę was panowie, jeść, co jadłeś, mleko?
No tak.
Co gryziesz to mleko?
Nie.
To on kuźwa te...
Dzisiaj, z racji tego, że dzisiaj wstałem o 5:30, bo musiałem jechać na Chełmek, co ci go dołek, nie?
Pij mleko. Pij mleko,
Jak
No ale to w
będziesz wielki
już przyjechali.
takim razie nic nie jadłeś, a nie mleko.
No ale ja to traktuję jako śniadanie szybkie.
A to ja woda napiszę następnym razem.
Nie no, chodzi o to, że woda traktuję jako ten, a mleko, bo podgrzołek se...
No ale to tak sote mleko, tak?
No ta, nie no, mleko se nalałem do miski i podgrzołem w tym jeszcze.
Sucha krakowska.
No ty jesteś, no ty tam. I mleko, bo ja zawsze podgrzewam mleko w mikroweli, żeby ciepłe.
Czekaj, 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 no. No.
No i wypiłem na szybko jak Japończycy i pojechałem.
Japończycy tak nie robią.
Czy Chińczycy, czy co, no bez tego, nie? No poważnie, bo nawet mi się nie chciało płatków sypać, bo się śpieszyłem.
A nie!
Ale to jest dziwne, kto gada, co jadłeś dzisiaj na śniadanie? Mleko!
No mleko, no
Nikt tak nie gada!
Nie tak brzmiały.
ale to miałem napisać nic?
No.
Nie tak brzmiało jego pytanie.
No ale to ja tak tego nie traktuję, do mnie nic to nic nie jem po prostu.
Ja nie wierzę, że ty byś się
Ty odpowiedziałeś, Szymon.
No ale ty coś piłeś, nie jadłeś.
ruszył bez jedzenia.
Ty odpowiedziałeś, Szymon, na...
Ty się nie ruszasz bez jedzenia z domu.
No.
Jak normalnie wstaję, to tak. Dzisiaj musiałem wyjechać szybciej. I zjadłem tam w Chełmku już, nie? Bułka zjadłem, bo sobie kupiłem w piekarni.
Powiem ci tak. On odpowiedział na pytanie.
A, no, to właśnie się wydał, napisał bułka, że zjadł się śniadanie bułka.
Ale to było później, o 11.
No i co wtedy, ta bułka się liczy jako obiad wtedy?
Ej, moje śniadanie, ja
Ale...
O 11 to jest obiad już.
zjadłem kanapkę o 11 dopiero.
No.
Jak ty zjesz bułkę o 11, to jest obiad dla ciebie.
Do mnie się... Nie, śniadanie to jest pierwsze, co zjadłem w trakcie dnia.
To nie miałoby o wiele więcej sensu tu napisać bułka?
Nie, bo pomyślałem o tym, co jako pierwsze zjadłem.
Ej, on odpowiedział na pytanie, Szymon.
Szymon.
Panowie, zrobiliście błąd.
<laughs> Już zagłosowałem.
Co?
Ty jadłeś, kto jadł śniadanie?
Nie, nie jadłem.
Nie, nie no. Ja też nie.
Co ty?
Nie no, śmiejcie.
A ten wciula leci. Z tym
No.
Ej, on odpowiedział na pytanie bezpośrednio.
mlekiem.
Co piłeś dzisiaj?
A co miałeś?
Mleko.
No co robisz, co robię? Płatki czy mleko najpierw?
Aj! Aj, aj, aj!
Dał płatki, no to do uratowania, nie?
No bez kitu, ty. Ale
No.
No.
dobre pytanie, to mi się podoba, bo to akurat...
Kurde!
Ale on jest impostorem całe życie, że on tu w ogóle odpowiedział mleko.
To jest pytanie
To jest kara za to, że najpierw daje mleko, a potem płatki.
dla